Tak, tak.
Yeah, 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 yeah!
Nasz klub to nie tylko jazdy rowerem, również występy teatralne oraz angażowanie się w życie szkoły. Najlepszym tego przykładem jest przewodniczący naszej szkoły Piotrek Sosnowski, który jest zarazem prezesem klubu rowerowego Składak. Oto jego rower.
Oto moja maszyna. Zaprezentuję swoje umiejętności, wjeżdżając na salę gimnastyczną i dam wam się wszystkim nacieszyć moją kaliną. Jest to Cross Level 2, disk, rocznik 2011, 8000 przebiegu. Jest moc, nie ma lipy. Będziemy reprezentować przedstawienie oraz turniej 1 z 7 z okazji Dnia Środowiska, który dzisiaj obchodzimy. Będą różne kabarety, będzie fajnie, miło, przyjemnie. Oczywiście ja jako prezes klubu rowerowego Składak.
Jadę swawolnie z góry na rowerze. Jestem podniecony, czuję się jak zwierzę. Z boku towarzysz raźno pedałuje, bieg zredukował, siły nie żałuje. Patrzę na łące, pasą się jałówki. Jędrne jałówki na zboczu Gubałówki. Koleś zahamował, zajechał mi drogę. Znowu przez kobiety, z gleby wstać nie mogę. Dalej na bajku, tym razem pod górę. O, wjechaliśmy przednim kołem w dziurę. Koleś utlenioną wyjął z apteczki.
Krótka dezynfekcja zranionej kosteczki.
Nasze pojazdy nieźle uszkodzone. Kto da nam spida większego niż one? Sprawa wymaga wypicia dwóch browców, nie ma?
Nie!
Co to dla fachowców?
Jesteśmy elitą ojczyzny, ponieważ nie zanieczyszczamy środowiska, jeździmy rowerem.